Jak tam Zuzia się jeździ na nartach?
Super, patrz, jeżdżę.
Super. Jak ci się podoba wypad?
Super.
Tak, słoneczko świeci, pięknie jest. Lecimy, tutaj mama dopala papierosa. Będziemy lecieć.
Papierocha mama.
Tak.
I lecimy.
Na dole. Pięknie, mama. Je, je, jest styl, jest styl dziadka Darka. Jest bardzo dobrze. Jest, widzę, jest, nauka nie poszła w pole, nie? Podparcie, kijka, wszystko na miejscu, nogi blisko siebie. Bardzo ładnie, o. Tak, styl i na koniec dzida. Matka, dawaj dzidę. Uhu! Paga to kuleczka, nie ma małe, widzisz to? Patrz, patrz. Dawajcie, dawajcie, bo...
Śnieg jest i nie ma, i nie ma tego śniegu.
Jak jest Zuzia na, na nartach?
Fajnie.
Fajnie? Podoba ci się?
Fajnie jak w kombajnie.
Cały czas. Cały czas do przodu, nie? Lecimy, nie poddajemy się.
A tam wróciłem tu. <laughs>
Powoli ściągamy.
GoPro take me photo. A nie, nagrywa.
GoPro, take me photo. Jak nagrywa, to nie.
To nie. Jeszcze tak, to nie.
Zuzia. I mama jedzie teraz właśnie narciarka. Właśnie pokaz po, po, pokazuje właśnie technikę dla córki, żeby przykład pokazał, jak się jeździ. Tu nasza córka jedzie. Najpiękniejsza na świecie. Leci.
To jest.
Się w naszym filmiku.
Ja myślałam, że ten na górze tam jest labirynt, a to tutaj, co?
Tam jest zamek.
Tak? Prowadź, Zuzia. Ale tu jest wyjście. Ale tu nie wieje, co?
No. Dobrze, tam się, tam się idzie, Zuzia, co? Bo tam byśmy... O, ale dobrze, całe przyszliśmy z tej strony, co? Idziemy, teraz wychodzimy. Też niech idą, Natalia, jak my zrobiliśmy się. Uwaga, ślisko. Ja mam taki się... O, <laughs> ale by była... Ale by była gleba. Ja mam takie, wiesz, trampeczkę jak poszedłem, to...
Ale tam też jest. Ja się muszę, to się trzeba...
Odcinek stąd do wejścia. Ja wchodzę i wychodzę wejściem, a nie wyjście, a nie wyjście.
Wejściem, a nie wyjściem, okej.
Bo, je, bo jest tu wyjście.
Wyjście jest, tak. I ono jest tak właśnie, idzie się
Ścianę. Chcesz zjeżdżać?
Lecimy, nie?